W Euro Truck Simulatorze trwają prace nad zaktualizowaniem sieci dróg i zaktualizowaniem miast w Niemczech. Mamy coraz więcej nowych screenshotów, coraz więcej nowych miejscówek. W ostatniej wersji zostały cztery miasta odświeżone. W tej wersji zostaną odświeżone następne. Na razie mamy informację o jednym mieście, a jeszcze trochę tych miast jest do odświeżenia. To, co tu widzimy na screenshotach, to jest miejscowość Travemünde. To jest miejscowość, z której pływa prom do Helsinek. To jest jedna z fajniejszych lokacji, ale jest dosyć uboga w aktualnej wersji Euro Trucka. Niemniej to się zmieni. W nowszej wersji Euro Trucka to miasto zostanie powiększone, rozbudowane, będzie można przejechać przez centrum, będzie można pozwiedzać okolice, jest tego trochę więcej, port też zostanie rozbudowany. Także zapowiada się bardzo fajnie, coraz więcej detali jest dodawanych do gry. A jak to będzie wyglądać? No, niedługo się zobaczymy z tą mieściną. Będzie dostępna prawdopodobnie w wersji jeden czterdzieści osiem, więc to już jest za rogiem, ale to raczej będzie druga połowa roku, może na, może na wakacje, zobaczymy. Teraz czeka nas jeszcze e, premiera nowej ciężarówki po drodze, więc czekamy z niecierpliwością, żeby pojeździć po okolicy. Jak widać, można przejechać przez miasto, jak można pobawić się przy porcie, będą promy i będzie fajnie.